Końcu jest trzy razy Polska. Proszę mi zapamiętać, odrobić lekcję i do końca imprezy tak kibicować. Dobra. Słuchajcie, mamy trochę prezentów, które chcemy rozdać. Ja wezmę tutaj może swoje brudowniki, panowie się porozgrzewają. Najpierw dzisiaj odwrócimy trochę sytuację. Później będą prezenty dla pań, bo właśnie je organizujemy. A najpierw rozdamy prezenty dla panów. Raz, dwa, trzy, czterech. Czterech dżentelmenów potrzebuję, którzy chcą prezenty. Ale takich najlepiej, żeby już mieli wąsa, 18 lat i tak dalej. No panowie, odważnie, odważnie. Obiecuję, że żadnej opony, żadnych walizek nie trzeba będzie nosić. No panowie, śmiało, no nie wierzę, że nie ma tak chłopaki. Od razu, z dwóch, z dwa zbiorę. Dalej, którego? Który? Klonowy liść, Toronto Maple Leafs. Uwielbiam, bywam w Kanadzie. Chodź, chodź, Kanadyjczyk, chodź, Kanadyjczyk. No odważnie, przestań, przecież to będą proste rzeczy, do tego prezent będzie. Dobra, jest Kanadyjczyk, raz. New York od razu, dobra, to będzie amerykańsko-kanadyjski pojedynek, przywitajcie się. Dalej, kto jeszcze do nich? To jest kolega i kolega jeden i kolega z tyłu, ten w koszulce siwej, żona wysyła. Czy kto? Siostra, kochanka, kto tam? Matka, tak? Polka, feministka, chodź. Dobra, mamy czterech ziomków. Słuchajcie, ja mam słabą pamięć do męskich imion, ale mam nadzieję, że zapytamy. Chodź, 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 chodź tutaj. Słuchajcie, mamy czwóreczkę, zrobimy sobie wagę płaczu, ale nie taką ciężką jak ci chłopacy i tak dalej. Połączymy was w pary, będą półfinały. Kto przeciągnie rywala, idzie do finału i potem walczy o główną nagrodę. Jasne sprawy to są, co? Przywitamy najpierw z tej strony. Ja mam na imię Piotr, a ty masz na imię?
Marcin.
Gdzie są brawa dla Marcina? Za odwagę! Marcin, gdzie są twoje ziomki? Gdzie są twoje ziomki? To kto? Przedstaw tam, kto to jest? To jest twój szwagier na pewno. On, ten wygląda na szwagra, typowy szwagier, co? Jak ma szwagier na imię? Janusz, no, typowy Janusz. A, Paweł. Ale będziesz Janusz. Kto tam jeszcze jest? Ta druga żona, ale nie pamięta imienia. <laughs> Nie, kto jest? Kto jest tam? No dobra, sąsiadka z trzeciego piętra, nie chcę mówić przy całych Ryglicach. To mamy tak, jak masz na imię? Marcinek, tutaj jeszcze autograf złóż koledze, dokładnie, ja już idę dalej. Toronto, powiem ci tak, przypadek z tą koszulką, czy lubisz, szczerze?
Przypadek.
Szkoda, bo ja bardzo kibicuję, zresztą lubię Kanadyjczyków. Jak masz na imię?
Dawid.
Brawa dla Dawida, taki nieśmiały, brawka, brawka. Dawid, ty z tymi chyba ziołami, z kim ty jesteś, opowiadaj.
Nie wiem.
<laughs> Nie przyznajesz się do nich, to gdzie kto był z Dawidem? A, wujek! Wujek samo zło, typowy wujek samo zło. Dawid, autograf tutaj. New York, cześć, jak masz na imię?
Marcin.
Jak?
Marcin.
Marcin? Brawa dla Marcina będą czy nie? Bo coś słabo Ryglice z wami. Ja wiem, że duszno, że cieknie z nas. Marcin, opowiadaj, z kim tutaj jesteś? Przedstawiaj.
Z żoną Natalią.
A żona zginęła, tak? Z sąsiadem Markiem. Nie, jest żona Natalia. Brawa, no brawa dla żonki. Żonka, rączkę w górę. Wstydliwa troszeczkę, ładne czerwone usta, dobra. Proszę autograf tutaj od Marcinka, tak?
A my się przesuniemy. Chodźcie, będziemy drugą konkurencję, bo chłopacy się rozgrzewają. I mamy czwartego przyjaciela przygotowany, wyrzeźbiony. Cześć, Piotr.
Konrad.
Konrad, będą brawa dla Konrada? Konrad, z kim ty tutaj przyjechałeś?
Ja sam przyjechałem.
Sam, po prostu, ale jesteś stąd, z tych terenów.
150 km stąd.
Nieźle, w którą stronę?
To okolice Rzeszowa.
Spod Rzeszowa, brawa będą dla ziomka spod Rzeszowa. Konrad, to coś specjalnego oznacza ta dziarka z przodu?
A dużo by opowiadać.
Aha, rozumiem, kiedyś w Alcatraz siedziałeś, trudno, zdarza się najlepszym. Dobra, chłopacy. Aha, Kondziu, musisz jeszcze autograf, bo kolega zbiera tak, na pralkę, student młody. Słuchajcie, panowie, zrobimy sobie wagę płaczu. Widzieliście, jak to wygląda, tylko panowie trzymali beczki, a wy będziecie trzymać 15-kilogramowe, tak? Obciążenia. Połączymy was w pary, czyli tak, Konrad będzie walczył z Toronto, a New York będzie walczył z Marcinem? Marcinem, chodź. Marcin z New Yorkiem, chodź. To będzie pierwsza para półfinałów. Stajecie naprzeciw siebie, panowie, oczkami. Ja wiem, że w tych czasach wszyscy już patrzą tylko w face'a, kiedyś patrzyli sobie faceci w oczy przed walką. I teraz tak, w ten sposób na wyprostowanych, pokażcie chłopacy, na wyprostowanych dłoniach trzeba będzie patrzeć przez dziurkę, można rywalowi patrzeć w oczy, któremu pierwszemu złożą się rączki, ten odpada, dostaje nagrodę pocieszenia, wygrany zostaje w finale. Jasna sprawa? Kibice, Marcin i Marcin. Tylko to jedno imię chcę słyszeć po starcie, muza w górę za chwilę na 3-4. Marcin, jasna sprawa? Uwaga, jasna sprawa, Marcin? 3, 2, 1, góra! Muza w górę, brawka, Ryglice! Ale dajcie, Marcin, Marcin! No, chłopacy tak zerkają sobie przez dziureczkę. Patrz na rywala, patrz, czy słabnie, czy nie. O, trzyma, trochę podobny do Milika jest, nie? Przyznajcie z profilu. Trzymasz, Milik! Ale brawka, Ryglice! O, Marcinek leci na zamkniętych oczach do finału. Są już małe problemy. No, panowie, pomóżcie, czy tutaj będą... O, trzymaj, Marcin, jeszcze trochę! Ale Ryglice! To trzeba pomóc chłopowi! No, już za chwilę, za momencik chyba będą problemy. Młody, szczuplutki trzyma. Stop! Stop, Marcin, stop, stop, stop. Marcinek, słuchaj, dostaniesz coś na pocieszenie. Dla szwagra też coś chcesz? Co dla szwagra chcesz? Mamy tak, szwagier, co lubisz? Mamy tak, prezerwatywy gruszkowe, krem na celulit ci damy, też chcesz? I otwieracz do wina. Może być taki zestaw? Na wakacje, nie? Jak znalazł. Słuchaj, także te lepsze rzeczy sobie wybierz, a resztę daj szwagrowi, nie? Wiadomo, jak zawsze w domu. Wszystkiego dobrego, Marcin, dziękujemy. Marcin odpoczywa, drugi na finał. Konrad i Toronto Maple Leafs, przypomnij imię? Dawid, dobra. Dawid kontra Konrad spod Rzeszowa.
Uważaj, bo rywal jest przyjezdny, wiesz. Bramka strzelona na wyjeździe liczy się podwójnie. A propos piłki nożnej. Dalej, chłopaki, pomagamy, pomagamy, lecimy, bo czas nagli. Uwaga, drugi półfinał, Marcin czeka w wielkim finale, ale Ryglice. Ja sobie wezmę nagrody. Kto będzie słabo kibicował, nie dostaje nic. Kto będzie dobrze kibicował, dostaje prezenty. Jeszcze jeden. Uwaga, 3, 2, 1, poszli! Konrad i Dawid, te dwa imiona, głośno, głośno. Żonka, pomagaj, pomagaj Dawidowi. Nie, Konradowi, nie wiem od kogo ty jesteś, nie pamiętam. Ale dajesz, dajesz, głośno, głośno. Tutaj ziomek cały czas mi pomaga, jest ekstra, dla ciebie prezencik. Nie słychać was! Dajcie, dajcie, dajcie jeszcze z siebie mocy, dla kolegi też. Ale moi drodzy, no nie tylko za nagrody, pomóżcie chłopakom! Ale znalazło się dwóch godnych siebie rywali. O, Dawid już ma małe problemy, Kądziu trzyma skupiony. Ryglice, ja wiem, że gorąco. Ja wiem, że wakacje, że piknik. No, Dawidek, zaczynasz tam drżeć troszeczkę. Dawid, Dawid! Głośno, a coś jeszcze znajdę dla kibiców, a co? Koniec! Dawid się poddał. Dawid. Dawid, skąd ty jesteś? Skąd jesteś? To karnetu na PKS nie dostaniesz do Tarnowa. Ale dostaniesz tak. Cukierasy dostaniesz, poczekaj, co tu jeszcze mamy? Czytasz książki? To zaczniesz. Ty masz żonę jakąś? Dobra, katalog z Grzesiem Krychowiakiem spod prysznica i jeszcze dostaniesz publikację o Ryglicach. Ty jesteś z Ryglic? No to będziesz miał nareszcie coś o swojej miejscowości, przyjacielu, z najlepszymi życzeniami. Brawo dla Dawida, dziękujemy bardzo serdecznie. No i mamy finalistów. Kądziu, odpocząłeś? Jeszcze otrzep trochę rączki. Miałeś trochę później walkę. On miał jak Szwajcarzy, trochę dłużej mógł odpoczywać. Marcinek, wstajesz? Konrad gotowy? Przeciągnij się tam jeszcze dwie pompeczki. Ty coś robisz tam swoim ciałem, czy to tak narysowane jest? Narysowane, dobra. Dobra, Rzeszów kontra Tarnów? Ryglice, skąd jesteś? Łopiny? Ołpiny, dobra. W sprawie z Trójmiasta. Tutejsze Trójmiasto, niech będzie. Odpoczął Kądziu? Dobra, Konrad jest gotowy, podać sobie łapkę. Nie, nie, stop, stop, łapkę przed finałem, łapkę sobie podać. Ma być fair, wielkie brawa, czyli tak. Marcin kontra Konrad, wielki finał, ja łapię prezenty dla kibiców, ci, którzy bawią się najpiękniej. Dostają oczywiście nagrody. Zwycięzca dostaje biało-czerwoną piłkę w pakiecie z innymi prezentami. Uwaga, 3, 2, 1, poszli, głośno!
Ale dajcie, dajcie z siebie mocy! Konrad, Marcin, Konrad, Marcin! Ale chcę słyszeć te imiona! Tam mam już swoją faworytkę nagrodę, ale patrzę na was, patrzę! No i kto tam przytrzyma rywala? Tu koleżanka w zielonej koszuleczce, proszę bardzo, dla ciebie prezent, szybko. Ale głośniej mają, ale to nie jest tak, że się odwrócę i nie żyjecie. Halo Ryglice! Troszkę niżej rączki, troszkę Konrad minimalnie niżej. O właśnie. Marcin to samo, minimalnie, o właśnie wyprostowanej. No i są, ale szczupły, ale waleczny jest. Niezły, niezły, dla wujasa, prezent dla wujasa. Wujku, kocham cię. Mua. No i wielkie brawa dla chłopaków, stop, stop, stop. Chodźcie, chodźcie chłopaki, będą prezenty, więc tak. Szczerze, zaskoczył wszystkich. Najszczuplejszy w stawce, ale wytrzymały, wojownik. Do końca, jak biało-czerwoni. Zestaw prezentów od gminy Ryglice dla Marcina, wielkie brawa! Marcinek, brawa! Będziesz miał dzisiaj tyle lajków od dziewczyn na fejsie jak nigdy. Ten wieczór jest twój, ale moi drodzy, mistrz może być tylko jeden. Biało-czerwoną, żebyś kopał z Krychowiakiem i resztą. Co chcesz? Jeszcze chcesz pozdrowić? Słuchajcie, Konrad powiedział, że odda nagrody za to, żeby sobie zrobić zdjęcie z Mariuszem i Sławkiem. Mam inny pomysł. Zrobisz sobie zdjęcie, jeszcze dostajesz nagrody. Wielkim mistrzem dzisiaj przyjechał, moi drodzy, i zwinął wam konkurs. Spod Rzeszowa. Wielkie brawa dla mistrza. Łapka w górę. Konrad! Wielkie oklaski. Kończył. Trzymaj prezent i chodź, załatwiamy ci zdjęcie. Mariusz! W prezencie dostał zdjęcie z tobą, więc musisz. Mariusz, w bokserkach czy w koszulce może być? Wersja w koszulce może być? Ale ty pstrykam. Ale ja pstrykam, dobra. Dawajcie, dawajcie, dawajcie ten selfie. Włącz mi to, bo ja wiesz, ja z tymi sprzętami, ja się zatrzymałem na tej Nokii 3310 i nie poszedłem dalej w rozwoju. Dobra. A, dobra, to uwaga. Moje już masz? A teraz dostaniesz jeszcze jedno w pakiecie z Mańkiem. Uśmiech, panowie. Stary, cała sesja z Pudzianowskim masz. Prywatnie zapłaciłbyś 100 tysięcy dolarów, a od nas masz free. Gratulacje. Wielki mistrz dzisiaj, moi drodzy, w czym? Wadze płaczu, gdzie są brawa dla Konrada? Gratulacje od mistrza Pudzianowskiego. Trzymaj się, Kądziu, kibicuj z nami, a my będziemy jeszcze mieli taki, czy te prezenty możemy zostawić dla tych, którzy będą kibicować najgłośniej? To zostawiamy. A oczywiście obiecałem, że będą konkurencje dla pań. Po konkurencji numer 3 panie się szykują, panie to przyjdą, będą stały, pachniały i będą dostawały prezenty. Od charakterni, od oczywiście producenta ciuchów będzie też coś dla pani. Po konkurencji numer 3 za chwilę. Trzeci bój Pucharu Polski w parach Ryglice 2016. Wracamy za minutę na plac boju.
Gruba się przygotowuje, a Kopackiego idę do przeorania.
Oh mamma mia, he's Italiano.
Oh, fresh as sound. Oh yeah, see you ready for this.
His name is Tony, he's from Milano. He whispers softly in my ears in Italiano. He never leaves me, 'cause I'm his Cinderella. He says that I'm his only one in molto bella. He follows everywhere I go and calls me baby. This little gigolo has got me going crazy. I just can't get him off my mind, he's so amazing. My heart says yes, my mind says no, just let him go, go, go. Oh, mamma mia, he's Italiano. He's gonna tell me a million lies. Oh, mamma mia, he's Italiano. I love the way when I
Teraz jeszcze chwila, jeszcze poczekajmy momencik, moi drodzy. Rozpoczęliśmy, tak? Rozpoczęliśmy konkurencję numer 3. Dajcie młodemu brawek! Gdzie żyją Ryglice, moi drodzy? Najpierw gumowy koszmar. Tak zaczyna pierwszy z pary. Mariusz, ile obrotów musi być? 4 obroty na prawie 350-kilogramowym obciążeniu. Gdzie jest muza w górę? Panie DJ, gdzie są Ryglice? A ja już biorę nagrodę sobie. A więc Miody Miazga zaczyna, później Kopacki, spacer farmera po raz drugi dzisiaj. Ale pomóżcie Michałowi, muza w górę! Oj, bieg farmera, Michał czyści tutaj wszystko. Czas stop! A więc team Kopacki, Miazga, 43 sekundy, brawa dla chłopaków! A więc przyspieszyliśmy trochę tę konkurencję, Mariusz dał sygnał do działania. I mamy pierwszy wynik, 43 sekundy, ale chłopacy muszą gonić, bo na razie mają trzecie miejsce. Do tej dwójki teamów czołowych trochę im jeszcze brakuje. A więc 4 obroty oponką, przypomnę raz jeszcze, a potem 20 metrów w spacerze walizki w okolicach 135 kg. Za chwilę team numer 2. Za chwilę dowiemy się, kto będzie walczył. Gruba chyba tak z Chruścickim, tak jest, czyli z Koksikiem, reprezentant Lublina z wojownikiem, wielkim, potężnym, prawie 1,90 m wzrostu, ponad 140 kg, zobaczcie. Wielki olbrzym, tak jak mówiłem, jeden z najsilniejszych, nie tylko ludzi w Polsce, ale jeden z najsilniejszych żołnierzy Rzeczpospolitej. Zaraz zobaczymy, jak podzielą te zadania, kto za oponkę, kto za walizki. Koksik, walizki, a więc rozpocznie grupa oponą, a później mieszkaniec Lublina, który dziś tutaj pod Tarnowem walczy w teamie właśnie z grupą, zajmie się walizeczkami. A my znów będziemy zerkać, gdzie najpiękniej, gdzie najgłośniej, tam powędrują prezenty.
I love the way when I look in his eyes. Oh, mamma mia, mamma mia, mamma mia, mamma mia,
A jeszcze musimy przetransportować oponkę, tak jest, na linię startu. Ale tam już nerwowo chodzi. Paweł, on będzie czekał na swoją kolejną, ale najpierw to wszystko zależy od Bartka, jak szybko. A to są kontuzjogenne, moi drodzy, konkurencje. Mariusz, opowiadaj, w oponie najwięcej jest zerwanych bicepsów, no właśnie, pokaż, pochwal się.
Zgadza się, opona jest konkurencją kontuzjogenną. Zgadza się, no i tak jak widać, 7 lat temu pourywały się przyczepy, wszystko, no i trzeba było przyszywać. Przyszyli, no i ręka sprawna dalej.
I teraz ta ręka nie dźwiga, a bije rywali na ringach, moi drodzy, no ale teraz skupmy się już na dźwiganiu tych, którzy dzisiaj tutaj w teamach walczą o puchar burmistrza w Ryglicach. Pomóżcie im, bo oni potrzebują punktów po gwizdku, nikt się nie obija. Grupa i kokrzyk, ta para po gwizdku, nikt nie ziewa, nikt nie stoi. Pokażcie, jak wakacje zaczyna się w Ryglicach. Uwaga, po gwizdku muza w górę. Poszedł, muza w górę, pomóżcie Ryglice, głośno. Liczymy, raz. Głośniej, głośniej, głośniej. Tutaj dla koleżanki w niebieskim, ale pomóżcie Bartasowi! Jest, no i teraz, moi drodzy, kokrzyk! Uwaga, wszyscy! Paweł, Paweł, Paweł! Wszyscy! Głośno, Ryglice! No i czy będzie lepszy od rywali, czy nie? Ale teraz wszystko zależy od stopera Pudziana. 33, 47, jedno jest pewne. Prowadzą! Wielkie brawa! W końcu będą ważne, będą potrzebne punkty. Pogratulowali sobie. Ale tutaj musi być równa dyspozycja. Tu nie może być jeden słabszy, drugi lepszy. Ale tu musi być stawka wyrównana, aby ten team zdobywał punkty. Wyrównana stawka na pewno jest w teamie, który już za momencik. Najpierw będzie Kobylarz Rawiński, więc wasz team, wasza drużyna, wasz zespół. Przywitajcie ich wielkimi brawami. Kobylarz Rawiński! A widzę, że umówili się tak. Sławek, czyli wasz tutaj człowiek spod Tarnowa, bierze się za walizki z Tarnowa, bierze się za walizki, a olbrzym z Zabrza weźmie się tutaj za te sympatyczne urody oponkę. Czy złamią 33 z małymi groszami? Przekonamy się już za minutę.
Tobie dam, co chciałaś mieć, kwiaty za złotych pięć. Zabrałem ci kamień z wielkim love, teraz mam milionów 100. A tobie dam, co chciałaś mieć, kwiaty za złotych pięć.
A więc jeszcze trochę magnezji już przygotowuje Sławek swoje walizeczki. No i moi drodzy, za chwilę jeszcze oponkę. Te wielkie, wielkie łapska trzyma popularny Kobi. On tydzień temu na pucharowych zmaganiach w Warszawie pozrywał sobie, moi drodzy, uchwyty, ale widzę, że tydzień wystarczyło na to, żeby doszedł do siebie. Żyje i walczy dalej, mimo że pewnie ta kontuzja ciągle tam doskwiera, ciągle boli. Ale to tutaj nie ma ziewania. Tutaj oddziela się chłopców od mężczyzn w tym sporcie i za chwilę zobaczymy, co pokaże. Najpierw Kobylarz, a potem człowiek od was, czyli Sławek Rawiński.
Got me begging, got me hoping that the night don't stop.
No i uwaga! Rawiński gotowy, Kobylarz gotowy. Ryglice, jesteście gotowi? Jeszcze raz! Jesteście gotowi? I tak ma być, to jest wasz team. Na razie traci do liderów 2 punkty. Z waszą pomocą są w stanie ich jeszcze dogonić, ale musicie im tu pomóc. Po gwizdku Pudziana nie ma już ziewania. Lecimy, Ryglice, pomóżcie! Głośno! Raz! Liczymy głośno! 2! 3! Ale głośniej! Co jest z wami? Jeszcze, no i teraz Sławka na całym torze, wspomagamy! No teraz dajcie mocy! Rawiński, Tarnów! Sławek, Sławek! Jedzie Sławek, jeszcze kawałek, stop! Powiem krótko. Detronizacja, 26 z małym wąsem! Są liderami, brawa! Brawa Kobylarz, brawa Rawiński. No i mają już tylko, albo aż jednych rywali, liderów na razie z kompletem punktów, najbardziej doświadczony team. Mieli do przejechania najwięcej, bo grubo ponad 600 kilometrów. Sławek, tak jak mówiłem, Kaszub z Gdańska, prosto z Bałtyku przyjechał do nas z Schabu, czyli liderzy. Schabowski Toczek za chwilę w swojej próbie, moi drodzy, ja przypomnę raz jeszcze o przyjaciołach, sponsorach. PHU Panorama, pani Ewa Usarz, Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego, Spółka Komunalna do Rzeczy Białej, Spółka z Odduchów, Przedsiębiorstwo Usług Geodezyjnych, Projektowych Azymut, Tomax, spółka Zatarno, firma usługowo-handlowa Matmat, Krzysztof Mąciur, firma Drewpol, przedsiębiorstwo budowlane Imbut, firma Tarra Trans, Andrzej Kucharczyk, Nalpol, spółka cywilna, podziękowania ukłony, firma produkcyjno-handlowa Wiesław Kusek, firma handlowa Lispol, zakład produkcyjno-usługowy Drewmet, Wodkan, Ikeba, Gładysz i Synowie, spółka jawna, firma remontowo-budowlana Kozioł Piotr, Broniek Setkiewicz, Lekarska Spółka Partnerska i wielu, wielu innych przyjaciół, przepraszamy, sponsorów, o którym będziemy dziś wielokrotnie jeszcze dziękować. No ale teraz już powoli zabieramy się za wielkie dźwiganie. Za chwilę trzecia konkurencja będzie miała swój finał. Za chwilę dowiemy się, czy południe odrabia, czy północ. Zrobiła nam się taka wojna secesyjna tutaj, czyli chyba tak do końca będzie, że północ z południem walczyć będzie o zwycięstwo. Tak jak, moi drodzy, w XIX wieku w Stanach Zjednoczonych, tu dziś, w 2016, w upalne sobotnie popołudnie w Ryglicach, czy północ, czy wasz południowy team. Po tej konkurencji już dużo więcej będziemy wiedzieli, czy południe odrobi punkcik, może dwa, czy północ odjedzie. Od tego startu wszystko będzie zależało.
On your knees, dum, da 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 dum. I'm hotter than fire, water can't cool me down. Water can't cool me down. I'm dancing like flames and nothing can cool me down. Watch me run this now water can't cool me down. Da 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 da. No water can't cool me. There's no need to call 911. Nothing can cool me down. If you do, you spoil the fire. Oh, nothing can cool me down.
No i moi drodzy, mamy już ich w gotowości. Przywitajcie wielkimi brawami. Sławek Mały Toczek i Krzychu Schabu Schabowski. A więc powiało nam jodem z nadpolskiego Bałtyku, albo to Sławek od wczoraj koszulki nie wyprał, bo gra gdzieś tam w środku Polski, walczyli wczoraj na zawodach. 3,26 do złamania. Toczek, Schabowski, czy dadzą radę? Ryglice, ale sprawiedliwie, kibicujemy także północy.